Cześć, witajcie w moim podsumowaniu czytelniczym miesiąca. Kwiecień, żeby teraz dobrze powiedzieć miesiąc, bo zauważyłam, że w poprzednim filmie to cały czas mówiłam o marcu, także ja nadal żyję w innym miesiącu niż jesteśmy obecnie. Natomiast jako że już maj się zbliża, bo ja to nagrywam jeszcze w końcówce kwietnia, no to w kwietniu udało mi się przeczytać jak na razie 4 pełne książki i jedną na pewno dokończę do czasu wyjścia wideo, filmu znaczy się, więc postanowiłam już ją dodać jakby do TBR-u, nie do TBR-u, do przeczytanych książek, czyli do wrap-upu, ponieważ wiem, że ją na pewno skończę, ale potrzebuję nagrać film dzisiaj, żeby już wszystko było na kanale, bo na majówkę podejrzewam, że wyjadę i nie będę miała dostępu do komputera, żeby dodać film, napisy i inne sprawy. Także o czym tu powiedzieć? Pierwszą książkę, może chronologicznie akurat sobie w tym miesiącu spisałam, w tym filmie, bo w poprzednim było niechronologicznie, a w tym będzie chronologicznie, więc przeczytałam taką opowiadanie, książkę w sumie dla dzieci, ale uważam, że nie tylko dla dzieci, Żelazny Olbrzym. Bardzo przyjemnie się to czytało. To jest taka historia o olbrzymie, który pojawia się na ziemi, no i na początku on jakby przeszkadza ludziom i ludzie planują się go pozbyć i wymyślają bardzo różne jakby podstępy, aby tego olbrzyma przegonić, ponieważ on zjada im na przykład traktory, pojazdy i inne rzeczy, ponieważ je on metal. No i poznajemy tutaj właśnie olbrzyma i syna jednego z rolników, Hogarta. Hogarth wymyśla, aby tego olbrzyma przekonać, aby przeniósł się po prostu na wysypisko śmieci. Im ten metal nie jest tam potrzebny, a tak naprawdę olbrzym będzie miał też plusy i oni będą mieli plusy. Trochę taki ekologizm wejdzie. <laughs> Znaczy to ja już dodam, natomiast no trochę taka ekologia, bo ten metal jednak będzie znikać. Nie będzie rdzewieć, nie będzie tam latami leżał, tylko po prostu olbrzym będzie go jadł. No i tutaj w pewnym momencie na ziemię przylatuje kosmiczny smok. Nie wiem, czy on tak się nazywał tam. Generalnie no smok z kosmosu. No i ludzie nie mogą sobie z nim poradzić. On osiada na terytorium Australii, zajmuje całą powierzchnię. No i ludzie, którzy mieszkają w Australii, nie mają dostępu do światła. No i właśnie Hogarth wymyśla, że Wymyśla, że ten olbrzym może im jakoś pomóc z tym smokiem. No i okazuje się, że tak. No ale nie będę zdradzać całości, bo bardzo fajna i pouczająca w zasadzie książka. Także to jest pierwsza książka, którą przeczytałam i takie moje dobre rozpoczęcie miesiąca, bo potem to już trochę miałam takich przestojów czytelniczych. Kolejna książka, na której właśnie miałam przestój czytelniczy i to jest książka, którą czytałam w zasadzie miesiąc, bo nie mogłam się w ogóle do niej za nią zabrać. Jest to Dmitrij Głuchowski i opowieści o ojczyźnie. Pierwsza książka z opowiadaniami to była Witajcie w Rosji i ja ją pochłonęłam dosłownie w jeden dzień. Bardzo błyskotliwa, bardzo mi się podobała. Natomiast właśnie ta książka, ojej, nawet już mi się ekran. Natomiast właśnie ta książka kompletnie do mnie nie przemawiała. Były błyskotliwe opowiadania, ale tak naprawdę ja w zasadzie już nic nie pamiętam z tej książki. Może po niektóre bym przypomniała sobie, ale musiałabym długo nad tym spędzić czasu, żeby sobie przypomnieć. Z pierwszej książki, czyli tej Witajcie w Rosji, wiele, wiele, wiele opowiadań pamiętam i pamiętam w zasadzie, co tam się wydarzało. Natomiast ta książka była dla mnie wtórna. Trochę zawiodłam się właśnie na tym, bo myślałam, że będzie to jednak coś błyskotliwego, bardziej pisanego obecnie i z obecnymi jakby problemami Rosji. Natomiast wydaje mi się, że były te dwie książki pisane w tym samym czasie, tylko po prostu do tamtej pierwszej te opowiadania się nie dostały, bo były za słabe, no i powstała taka słaba książka. Jeżeli ktoś czytał tylko tą, to podejrzewam, że się nie rozczaruje, ale czytając właśnie wcześniej Witajcie w Rosji, ja się zawiodłam jednak, także to nie był mój ulubieniec. No ale no nic nie poradzę już i tak naprawdę no nie zmienię tego, jak ta książka wygląda, chociaż bym mogła, jeżeli <laughs> bym to pisała. Dobra. Kolejna książka, trzecia już, jest to, nie wiem, czy będzie dobrze widać, Siergiej Jesienin i spowiedź chuligana, czyli Siergiej Jesienin i spowiedź chuligana. Jest to tomik wierszy i poematów.
Mamy tutaj pokazaną drogę tak naprawdę Jesienina od takiego wielkiego patrioty i człowieka, który kochał bardzo wieś, z której pochodził, do człowieka, który jest przeciwny władzy i tak naprawdę, który uważa, że jego praca tak naprawdę nie ma sensu. Mamy tutaj właśnie okresy, w których Jesienin pisał piękne rzeczy o przyrodzie rosyjskiej i zachwalał rosyjską przyrodę. Mamy też pokazane, jak on zmieniał się z takiego człowieka, który wyrósł na wsi, do takiego mieszczanina, bo bardzo kochał Moskwę i nie chciał wracać już w zasadzie do siebie na wieś. Rzadko kiedy tam bywał, a jak bywał, to na bardzo krótko. Mamy też tu wiersze miłosne, które pisał do swoich kobiet, z którymi się spotykał i które bardzo kochał. Natomiast nie wychodziło mu raczej z kobietami za bardzo, z tego co wynika z wierszy, bo on tak naprawdę był z jedną kobietą, ale w trakcie kochał drugą, więc trochę mu z tym nie wyszło. Mamy tu też wiersze i poematy, w których on nam mówi o tym, że jest alkoholikiem i że w zasadzie, no można to tak wyczytać, że ma bardzo duże problemy z alkoholem i on tego nie pochwala. No i nie podoba mu się to. I tak naprawdę krytykuje siebie za swoje postępowanie. Mamy też osobę, w ogóle takie rozbieżności, ale mamy też osobę, która przeżywa jakby lekkie załamanie, ponieważ przekracza wiek 30 lat. I dla niego to jest radykalna zmiana. On uważa, że był dzieckiem. Jeszcze niedawno był takim dzieckiem i robił szalone rzeczy, ale teraz w wieku tam 30 prawie lat albo ponad 30 już mu to nie wypada, więc on się zmienił, chociaż tak naprawdę w jego życiu nie zmieniło się nic. To uważa, że się zmienił, że zaczął dorastać. Natomiast myślę, że w pewnym sensie tak, zaczął dorastać i zaczął też do władzy, właśnie w tym okresie, kiedy on zaczął dorastać, to do władzy doszli komuniści. No i on miał wtedy radykalne, radykalne załamanie swoich ideałów, bo on bardzo był takim wierzącym człowiekiem i w wielu jego wierszach, w szczególności z lat początkowych, można zauważyć tendencję do pisania o Bogu i o tym, jak on widzi Boga i jak mu Bóg pomaga. Natomiast w tych latach, kiedy już komuniści doszli, widać, że on bardzo by chciał o tym pisać, ale też nie chce, ponieważ wie, co za to grozi.
No i jest w takim rozdarciu. No i końcowa jego poezja jakby, to jest poezja, w której on bardzo krytykuje władzę. Jest nawet taki wiersz, albo to był poemat, w którym on wraca na wieś. Nie wiem, czy go znajdę teraz, bo ja sobie niektóre pozaznaczałam, ale nie wiem, czy będę wiedziała. Chyba nie będę wiedziała, który to jest teraz tak na szybko. Ale generalnie chodziło o to w tym wierszu, albo w poemacie, teraz też nie powiem, a że on wrócił na swoją wieś po wielu latach. Nie mógł jej rozpoznać, bo trochę też się zmieniła. Niekoniecznie na dobre. No i spotyka jakiegoś starszego mężczyznę, który okazuje się, że jest jego dziadkiem. No i tam zaczynają rozmawiać. I widać, że jego rodzina jakby w większości przeszła na tą drogę nowych ideałów, czyli na drogę komunizmu. Natomiast dziadek bardzo chwali Jesienina za to, że on został przy tych starych swoich ideałach i że nie czyta tylko Marksa i Engelsa jak jego siostry, ale też ma swój rozum i właśnie, że ma swój rozum i że nadal Bóg jest dla niego bardzo ważny, ponieważ jego siostry są już komsomołkami i one tylko właśnie wierzą w ideały, które Nowy Ład, jakby jeżeli można tak powiedzieć, przyniósł. No także bardzo podobała mi się ta książka, ten zbiór poezji, tomik poezji, tom poezji, nie wiem jak to nazwać, natomiast bardzo mi się podobała ta pozycja. No i zdecydowanie zakochałam się trochę w tej poezji, bo to było takie moje pierwsze podejście do tego rodzaju gatunku. No ale bardzo udane, można tak powiedzieć. Na pewno będę chciała jeszcze się zaznajamiać z jakimiś poetami. Może w komentarzach dacie mi znać, z jakimi mogłabym się zaznajomić. No i polecam tą książkę, bo naprawdę warto taką drogę razem z Jesieninem przejść przez Rosję, nawet można tak powiedzieć. Kolejna książka jest to książka, którą kupiłam niedawno, ale jest to powieść graficzna Diuna. Ja się na nią czaiłam długo, ale 60 zł to było dla mnie zdecydowanie za dużo zapłacić za dość cienką książkę, ale nadarzyła się okazja, była ta książka na promocji w Empiku, bo była zniszczona, nadal jest, ale ja sobie troszeczkę tutaj podkleiłam i jest dobrze.
I ta powieść sprawiła, że właśnie w maju chcę przeczytać oryginalną powieść Duna. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie, bo jednak Duna ma bardzo dużo stron i nie wiem, czy się uda. No ale jeżeli nie będę miała takich przestojów czytelniczych, to na pewno wyjdzie mi to na plus. No ale co mogę powiedzieć o tej książce? Mamy tutaj początki jakby, nie wiem czy początki, ale mamy tutaj właśnie, zaczyna się to scenami, gdzie poznajemy naszego głównego bohatera, który jest księciem i mieszka na Caladan, ale szykuje mu się droga do, ja nie pamiętam tych nazw, dlatego na pierwszej stronie są one napisane i sobie sprawdzam, ale wybiera się do Arrakis wraz z ojcem, aby tam osiedlić się i zacząć jakby kolonię, aby skolonizować tą planetę bardziej i aby to pod ich rządami była właśnie ta planeta. No i książka pokazuje nam tą drogę, pokazuje, jak matka, która jest jakąś tam panią wielką i jakimś takim osobnikiem. Nie pamiętam tych nazw i to jest właśnie problem, bo ja zawsze chcę o czymś powiedzieć i nagle zapominam o czym. Jest ona, matka jest Bene Gesserit, cokolwiek to znaczy. <laughs> Generalnie jest jakąś taką potężną osobą w tym świecie i ona szkoli właśnie na to swojego syna. I ten syn ma właśnie takie zdolności po matce i widzi bardzo dużo jakichś przyszłości, przeszłości, tego co się dzieje. Ma jakieś wizje, które pokazują mu się w snach i jest to też tu pokazane. No ale generalnie na tej planecie zdarza się przewrót i zamach stanu, ponieważ były władca nadal chce mieć jakby prawo do tego, aby rządzić tym Arrakisem. Bardzo ciekawe, ja czekam na, w sensie na drugi tom. Czytałam, że będą tylko trzy. Albym się strzeliła książką. Czytałam, że będą tylko trzy tomy tej powieści graficznej. Druga już wyszła, więc czekam na jakieś natchnienie, aby ją kupić. Może promocje jakieś będą, albo może dostanę od kogoś. Zobaczymy. Na razie mam pierwszy tom, chcę przeczytać książkę, no i szykuję się na kolejne tomy tej powieści graficznej, bo nawet jest ona bardzo ładnie narysowana i te obrazki są przecudowne.
I jestem zachwycona. Także takie podejście do Diuny, które okazało się dobrym, ponieważ ja miałam też podejście do filmu. Myślałam, że skoro wyszedł ten nowy film i ja mam tą książkę właśnie Diuna w wydaniu filmowym, no to sobie ją obejrzę, w sensie obejrzę ten film. No i obejrzałam 2-3 minuty, wyłączyłam, bo nie wiedziałam kompletnie, o co chodzi. To się zaczynało na jakiejś pustyni. Teraz już wiem mniej więcej, o co chodzi z komiksu, natomiast wtedy nie wiedziałam, nie miałam pojęcia i mnie to odrzuciło. No i książka, którą jeszcze czytam, a w zasadzie słucham, zostało mi 5,5 godziny tej książki, więc do końca na pewno kwietnia ją skończę, bo słucham ją sobie pracując. No, Matko Boska, wszystko leci. Jest to Republika Smoka, czyli drugi tom Wojen Makowych Rebeki Kuang. Ja miałam chyba w TBR-ze na kwiecień tą nową książkę Rebeki Kuang, czyli Babel. Natomiast stwierdziłam, że skoro zaczęłam trylogię Wojen Makowych, to dokończę tą trylogię Wojen Makowych, więc teraz chcę skończyć już wszystko na pewno. I został mi jeszcze Płonący Bóg, czyli trzeci tom. Nie wiem, czy w maju się za niego zabiorę. Nie dodawałam go do TBR-u, ponieważ nie jestem pewna, ale może się uda. No więc mamy tutaj kolejne losy Rin. Tym razem Republika Smoka występuje przeciw Federacji, która jest zarządzana przez cesarzową. No i tak naprawdę w trakcie przygód Rin, ona ma pewne spotkanie z cesarzową i na tym spotkaniu cesarzowa naznacza Rin pieczęcią z jadem, przez którą Rin traci jakby swoje moce, które miała, czyli traci kontakt z Feniksem, czyli z Bogiem właśnie ognia. No i tutaj jest pokazane, jak ona przeżywa tą utratę jakby, cała przemiana, ale okazuje się, że jest pewien sposób, dzięki któremu ona może odzyskać te moce. No i wykorzystuje to. Ktoś jej pomaga, aby to wykorzystała. No i jej się udaje. Jeszcze nie wiem, jaki jest koniec. Jak na razie bardzo mi się podoba i bardzo się wciągnęłam w tę książkę. I bardzo się cieszę, że zdecydowałam się kontynuować właśnie przygodę z Rin, bo jednak warto było.
No i tak się prezentuje w zasadzie mój wrap up z miesiąca kwietnia. Nie było tych książek dużo, ale nie było też ich mało. Raczej nie były to grubaski, chociaż Wojna Makowa, a raczej Republika Smoka i należy do grubych. Także mam 3 fizyczne książki i 2 miałam elektroniczne. W elektronicznym wydaniu. Mam nadzieję, że w maju uda mi się przeczytać więcej, zwłaszcza że jest majóweczka, więc mam nadzieję, że albo skończę Człowiek, który czytał umarłych podczas majówki, albo zabiorę właśnie się za Dune i Dune przeczytam. Nie wiem. Planuję właśnie, tak jeszcze zdradzę trochę planów, planuję z majówki dodać vloga. Może uda mi się nagrać, więc taki będzie vlog czytelniczy z jakimiś fajnymi miejscami, które odwiedzę podczas wolnego. Także taki plan. Ale czy on wyjdzie, to zobaczę jeszcze. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że zostawicie coś po sobie w komentarzach albo na Instagramie, <laughs> którego link jest na profilu. Gdzieś na pewno i podejrzewam, że dodam go w opisie, więc wpadajcie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!